W chorobach infekcyjnych, zakaźnych, najlepszą formą leczenia jest zapobieganie tak naprawdę. I byłoby pięknie na świecie, gdyby była szczepionka profilaktyczna przeciw H C V, którą zaszczepilibyśmy masowo wszystkich ludzi na całej ziemi, jeszcze nie zakażonych, i ta szczepionka profilaktyczna uchroniłaby człowieka przed zakażeniem. Takiej szczepionki niestety dzisiaj jeszcze nie ma. Jest od wielu lat szereg prób szczepionkowych. Żadna z nich nie okazała się na tyle skuteczną szczepionką, nie daje gwarancji trwałego, trwałej protekcji. W związku z tym jakby siła ciężkości badań naukowych poszła raczej w terapię niż w szczepionkę taką prewencyjną. Czyli na najbliższe lata nadzieja na uchronienie ludzi przed zakażaniem się wirusem H C V jest bardzo nikła, bardzo mała. Natomiast jak ideą jest identyfikacja tych osób zakażonych, która to identyfikacja może nastąpić poprzez testowanie, masowe, przesiewowe wykonywanie testów, identyfikacja tych ludzi chorych i wczesne leczenie osób zakażonych. Wczesne podkreślam, dlatego że też są dowody naukowe, że im wcześniej zaczniemy tę terapię, to tym, większe, tym, tym większa szansa trwałego, trwałej eliminacji wirusa i większa szansa um, uchronienia pacjenta przed destrukcją i degradacją wątroby. Wątroba ma wiele klinicznych funkcji w, wątro-, w, w organizmie, nie tylko funkcji odtruwania. Fizjologia przewiduje około kilkanaście funkcji różnych dla wątroby. W związku z tym takie leczenie gwarantuje mniejsze uszkodzenie, mniejszą destrukcję narządu, czyli on jest bardziej sprawny. A zakładając, że około dwadzieścia procent pacjentów nieleczonych z przewlekłym zakażeniem H C V ma szansę w przyszłości rozwinąć marskość i w następstwie marskości raka wątroby, to to wczesne leczenie ma tym bardziej swoje uwarunkowanie.